Ponad dekadę temu swoją premierę ma Skyrim. Głośny tytuł reklamowany dużym, otwartym światem, lecz spoglądając na dzisiejsze tytuły, to okazuje się, że wcale nie jest taki wielki. Tytuł od Bethesdy posiada mapę o powierzchni 20 km2, taki cyberpunk około 110, ale to też nic w porównaniu do takiej Zeldy o powierzchni 360 km2. I tu rodzi się moje pytanie. Moim zdaniem nie, bo zazwyczaj takie światy albo są puste, albo upchane nudnymi, powtarzającymi się aktywnościami tylko po to, by wydłużyć czas gry. Przy moim pierwszym podejściu do Skyrima czułem, że ten świat jest duży i już wtedy pojawiły się pierwsze oznaki przytłoczenia, ale to nie było to, co mógłbym nazwać przesadą. Prawdziwego przytłoczenia i przerostu formy nad treścią doznałem w trzecim Wiedźminie. Mimo że uważam Wieśka za całkiem udaną grę, nie mylić z wybitną, bo do tego dużo brakuje i może nawet kiedyś nagram materiał o tym, co mi się nie podoba w tym tytule, to wielkość otwartego świata sprawiła, że bardzo nie chciałem go eksplorować. W moim przypadku wyszedł z tego taki trochę paradoks, gdyż twórcy dali mi ogromny świat do eksplorowania, co jednocześnie sprawiło, że straciłem do tego zapał. I ja wiem, że zaraz znajdą się wyznawcy eksploracji, co będą mówić, a ja odwiedziłem każdy znacznik na mapie i było zajebiście. No i fajnie, cieszę się, że ci się podobało, ja niestety tak nie miałem. Gdy widziałem, jak daleko potrafi znaleźć się ode mnie jakiś quest i nie miałem możliwości szybkiej podróży, to po prostu mi się odechciewało tam biec. Do tego moim zdaniem eksploracja była zbyt słabo wynagradzana, bo nawet jeśli znalazłem jakiś unikalny miecz, to za chwilę dostawałem kolejny i kolejny, więc nie było sensu specjalnie ich szukać. Kolejnym dobrym przykładem będzie Elden Ring, który nie dość, że przytłoczył mnie swoim światem, to jeszcze totalnie spierdolił mi potrzebę zajrzenia w każdy kąt, którą miałem podczas grania w Dark Soulsy. Świat Eldena jest oprawiony w piękne widoki i to w sumie tyle z zalet, bo otwarty świat jest pusty. Eksploracja jest męcząca, a im dalej w grę, tym bardziej nasila się chęć pomijania wszystkiego, byleby dobiec do celu. I tak, Elden jakoś wynagradza zwiedzanie mapy, bo tu gdzieś jest talizman, który może nam się przydać, a tam broń, której nigdy nie użyjemy. Ale powtarzalne dungeony i co chwila ci sami bossowie sprawiają, że jest to po prostu nudne. Choć najlepszym przykładem będzie Starfield. Tysiące planet do zwiedzania i setki niesamowitych przygód i taki chuj. Bo jeśli chodzi o wielki i pusty świat, to Starfield zostawia konkurencję daleko w tyle. Problemy te dotykają większości gier sandboxowych, a moim zdaniem o wiele lepszym zabiegiem byłoby zmniejszenie tych światów, nie umniejszając aktywności pobocznych, co sprawiłoby, że światy te byłyby wypełnione treścią i nie odniosłoby się wrażenia, że są sztucznie napompowane celem przedłużenia rozgrywki. Niestety można odnieść wrażenie, że deweloperzy prześcigają się, kto zrobi większy tytuł i próbują tym przekupić nas, konsumentów, szkoda tylko, że za tą wielkością nie idzie też jakość.